Składniki: 260-300 g ugotowanej zielonej cukinii, jedna puszka zielonego pomidora tomatillo, 1-2 papryczki jalapeño lub serrano, pęczek kolendry, pół cebuli, 2 duże ząbki czosnku, 3 łyżki oleju i sól. Przygotowanie. Cebulę i czosnek kroimy i podsmażamy na odrobinę oleju. Dodajemy ugotowaną cukinię, mieszamy wszystkie składniki, dodajemy resztę oleju, miksujemy aż do uzyskania kremowej konsystencji. Jeśli chcemy, żeby było mniej kwaśne, dodajemy więcej cukinii niż pomidorów. Jeśli chcemy, żeby było bardziej kremowe, dodajemy więcej oleju. Więcej chili, jeśli chcemy wersję pikantną i awokado, aby uzyskać prawdziwe guacamole. Podawaj go w tacos, jako dodatek do jajek sadzonych, kanapek, hamburgerów, tortilla chips i steków. Smacznego!